Witaj, w nagraniu tym ponownie odkryjemy bardzo ciekawą własność iloczynu zewnętrznego, która pozwoli nam potem prostymi słowami wyjaśnić pojęcie orientacji przestrzeni wektorowej. Zaczniemy sobie od prostego przykładu. Załóżmy, że mamy dwuwymiarową zwykłą euklidesową przestrzeń wektorową. Więc mamy tutaj wektor A, który ma dwie współrzędne A1 i A2 w pewnej bazie. Czyli ten wektor da się tu przedstawić jako taką kombinację liniową wektorów bazowych i też wektor B da się przedstawić jako pewną oczywiście inną kombinację liniową tych samych wektorów bazowych. Tu sobie możemy tą bazę wpisać. Baza, czyli te wektory, z których tworzymy całą przestrzeń, no to jest E1 i E2. Przestrzeń jest dwuwymiarowa. Jest to baza uporządkowana, czyli umawiamy się, że ten wektor jest pierwszym wektorem bazowym, a ten jest drugim. I teraz zrobimy sobie ciekawą rzecz, obliczymy sobie iloczyn zewnętrzny wektorów A i B i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Żeby obliczyć ten iloczyn zewnętrzny, no to oczywiście podkładam te prawe strony tutaj w te miejsca, czyli w miejsce wektora A wstawiam jego rozbicie na składowe. Tu specjalnie te numery współrzędnych zrobiłem osobnymi kolorami, bo one będą potem bardzo, bardzo ważne. To A1 to jest po prostu zwykła x-owa współrzędna, tak jakby tego wektora A, a A2 to jest współrzędna y-owa, ale to, co tu dostaniemy, będziemy chcieli potem uogólnić na większe wymiary, dlatego wprowadzam taki zapis. No i tu w miejsce wektora B podstawiam ten rozkład. I teraz, jeżeli już oglądałeś wcześniejsze nagranie, czy oglądałaś wcześniejsze nagrania o iloczynie zewnętrznym, to możesz sobie teraz spróbować obliczyć ten iloczyn, obliczyć wartość tego iloczynu, zakładając, że te liczby A1, A2, B1, B2 są znane i spróbować ten iloczyn zewnętrzny, wynik tego iloczynu przedstawić w najprostszej formie. Natomiast ja oczywiście krok po kroku pokażę Ci, jak to zrobić. To, co musimy robić, to traktować to jako zwykłe mnożenie, tylko jedyne obostrzenia są takie, że musimy pilnować kolejności, czyli jak tak abyśmy tę liczbę mnożyli przez te, to nie możemy zamienić tu kolejności, chyba że zmienilibyśmy znak. No i też jeżeli gdzieś mnożylibyśmy wektor na przykład E1 przez samego siebie, albo wektor E1 przez wektor proporcjonalny do niego, no to wtedy taki iloczyn zewnętrzny jest równy 0, bo on odpowiada elementowi, czyli takiemu równoległobokowi zerowemu. Więc patrzymy, które składniki nie dadzą zera. Tutaj jest składnik z E1 razy E1, no to on da 0, więc jego nie piszemy. Następnie będzie ten składnik razy ten składnik i to w takiej kolejności, jak ona jest. Jedynie te liczby możemy sobie przed iloczyn tutaj wyłączyć, więc piszemy A1, B2 i dostajemy E1 iloczyn zewnętrzny E2. Więc mamy już ten składnik wymnożony przez T i teraz jeszcze ten składnik musielibyśmy wymnożyć przez te dwa składniki, ale oczywiście niezerowy wkład da tylko przemnożenie tego wektora przez ten, czyli dostajemy tutaj plus A2, B1. Tu żeby ci się to wszystko, tak mówię, nie poplątało wzrokowo, no najlepiej jak to sam też będziesz liczył, to wtedy możesz sobie sprawdzić, czy wychodzi ci dobrze. I zostanie nam E2 daszek E1. I tu już mielibyśmy prawie że wynik, ale jeszcze możemy go zapisać w najprostszej postaci. Tu widać, że wyszedł iloczyn E1 razy E2, tu E2 razy E1. One nie są od siebie niezależne. Można je sprowadzić tak, że w tym iloczynie przestawić kolejność i zmienić znak, korzystając z antysymetrii iloczynu zewnętrznego. Tu staramy się zawsze sprowadzić to do takiej postaci, żeby te wektory bazowe miały wskaźniki w kolejności rosnącej. To, co więc dostaniemy, to ten składnik się nie zmieni, a przy tym składniku będzie minus i oczywiście wtedy będziemy mogli ten składnik E1, E2 wyłączyć sobie przed nawias. Więc będziemy mieli składnik E1, iloczyn E2 i w nawiasie najpierw ta liczba zostanie bez zmian, a tu musimy zmienić znak na minus A2, B1. I okazało się, że ten dwuwektor AB jest proporcjonalny do takiego dwuwektora E1, E2 z takim współczynnikiem proporcjonalności. Możesz sobie na chwilę teraz zastopować to nagranie i pomyśleć, czy takie coś coś Ci przypomina. No jeżeli kiedykolwiek liczyłeś wyznacznik macierzy 2 na 2, to wtedy łatwo możesz skojarzyć, że takie coś jest wynikiem wyznacznika. Gdybyśmy w pierwszym wierszu tego wyznacznika wstawili te dwie liczby A1 i A2, to oczywiście nie są potęgi, tylko numery współrzędnych. Natomiast w drugim wierszu byśmy wstawili współrzędne wektora B. Więc licząc taki wyznacznik, mnożymy tutaj na krzyż i dostajemy A1, B2 i minus ten iloczyn, czyli minus A2, B1. Tu oczywiście tą dwójkę powinienem na zielono napisać, żeby już wszystko było konsystentne. Ten wyznacznik możemy sobie oznaczyć, że to jest wyznacznik z pewnej macierzy A współrzędnych i dostaliśmy wtedy wynik taki, że iloczyn zewnętrzny A, iloczyn B. W przypadku, gdy wektory A i B były z przestrzeni dwuwymiarowej, to wtedy zawsze taki iloczyn zewnętrzny jest proporcjonalny do iloczynu zewnętrznego wektorów bazowych. I współczynnikiem proporcjonalności jest ten wyznacznik z macierzy współrzędnych tych wektorów. Jeszcze poprawimy na dwójkę zieloną. Wynik ten jest bardzo ważny z kilku powodów, które stopniowo będziemy poznawać. Po pierwsze, jeżeli spojrzymy sobie na przestrzeń takich dwuwektorów, przypominam, że każdy z takich dwóch wektorów możesz sobie wyobrażać jako równoległobok rozpięty przez te wektory z pewną orientacją, czyli z pewnym zadanym obrotem, to ten wynik nam mówi, że przestrzeń wektorowa takich dwóch wektorów w dwóch wymiarach ona jest jednowymiarowa. Ja sobie zdaję sprawę, że to brzmi strasznie, ale o czym to nam mówi? Że jeżeli wezmę dowolny dwuwektor, ale utworzony z wektorów w przestrzeni, która była dwuwymiarowa, miała tylko dwa wektory bazowe, to ponieważ każdy taki dwuwektor da się w jednoznaczny sposób przedstawić jako kombinację liniową jednego dwuwektora, to ten dwuwektor możemy sobie oznaczyć tutaj, że to jest pierwszy wektor bazowy E z indeksem 1, no tylko w pewnej abstrakcyjnej przestrzeni tych dwóch wektorów, ale ta przestrzeń jest przestrzenią równoległoboków z orientacjami, które mają konkretne wyobrażenie. I tutaj interpretacja graficzna tego jest stosunkowo prosta. Jeżeli weźmiemy sobie jakieś wektory bazowe E1 i E2, to taki iloczyn zewnętrzny jest takim równoległobokiem, albo po prostu jest takim równoległobokiem zbudowanym na tych dwóch wektorach. Tu już tego równoległoboku nie będę rysował, ale z taką orientacją od końca wektora E1 do końca wektora E2, więc byłaby tutaj to orientacja przeciwna do wskazówek zegara. Teraz jak weźmiemy dowolne inne wektory A i B, one oczywiście tu rozpinają pewien równoległobok. Tak go symbolicznie zaznaczamy. Orientacja tutaj tego iloczynu jest zgodna ze wskazówkami zegara. Jeżeli może pamiętasz ze szkoły, to moduł, czyli wartość bezwzględna tego wyznacznika z dwóch wektorów, jest sposobem na obliczenie pola równoległoboku.
Więc taki sam wyznacznik jest równy plus albo minus polu równoległoboku i ten wynik tak naprawdę oznacza, że pole tego równoległoboku jest zawsze proporcjonalne do pola równoległoboku rozpiętego na wektorach bazowych. I też jednocześnie, jeżeli wyznacznik tutaj będzie ujemny, to będzie to oznaczało, że kierunek obrotu dla tych wektorów A i B jest przeciwny do kierunku obrotów dla wektorów E1 i E2. Wyliczanie więc iloczynu zewnętrznego będzie bardzo przydatną operacją przy sprawdzaniu właśnie orientacji dwóch wektorów i to, jak się okazuje, nie tylko na płaszczyźnie. Teraz sprawdźmy, jak rzecz ma się w trzech wymiarach. Tu już, żeby to nie było takie abstrakcyjne, to weźmy sobie jakieś konkretne wektory. Niech wektor A, tu już będę niebieskim pisał, to niech będzie powiedzmy 2e1 plus 3e3. Wektor B to niech będzie E2 minus E3, a wektor C to niech będzie wektor E1 plus E2. I obliczmy sobie iloczyn zewnętrzny tych trzech wektorów. Wstawiamy tutaj te składniki w nawiasach do tego iloczynu. Przy okazji poćwiczymy sobie wyznaczenie iloczynu, ale jeszcze dojdziemy do bardzo też ciekawego i przydatnego w matematyce i w fizyce wyniku. Ten iloczyn oczywiście jest łączny, czyli możemy najpierw zrobić na przykład ten iloczyn, a potem wynik tego iloczynu przemnożyć przez ten, albo w odwrotnej kolejności robić najpierw ten iloczyn, a potem jego wynik z tym, ale oczywiście nie moglibyśmy sobie robić najpierw tego iloczynu, bo musielibyśmy tutaj to przestawić i wtedy trzeba by dopisać znak minus. Więc to, co możemy zrobić, no to najpierw zróbmy ten iloczyn. Tu polecam Ci to jako ćwiczenie, więc koniecznie zapauzuj sobie to nagranie, oblicz i zobacz, czy wynik Ci się zgadza. Jeżeli już to zrobiłeś, no to możesz sprawdzić, albo jeśli miałeś jakieś problemy, to możesz sprawdzić, czy wszystko jest ok. Patrzymy tylko na składniki, które nie dadzą zera, więc będzie 2e1 razy e2 minus 2e1 e3 plus 3e3 e2. Tego składnika już nie mnożymy, bo daje 0 i wynik tego musimy teraz zewnętrznie przemnożyć przez ten wektor e1 e2, e1 plus e2. I oczywiście teraz mnożąc takie składniki, bierzemy tylko te iloczyny, w których wszystkie trzy indeksy są różne. Więc tu mam E1, 2. Jakbym mnożył przez to, to by mi się powtórzył wskaźnik 1, więc to pomijam. A tak samo E1, E2, gdy mnożył przez E2, to mi się powtórzy wskaźnik, więc ten iloczyn całkowicie pomijam. Teraz mam E1, E3, więc mogę go tylko niezerowo przemnożyć przez E2. Czyli będę miał minus 2, E1 zewnętrznie mnożone z E3 i jeszcze zewnętrznie mnożone z E2. A ten składnik mogę tylko w sposób niezerowy przemnożyć z tym składnikiem, czyli dostaję plus 3 E3 zewnętrznie z E2 i zewnętrznie z E1. I doprowadzamy teraz te wektory bazowe tak, żeby wskaźniki były w rosnącej kolejności. Tutaj musimy przestawić te dwa składniki, więc tu się zmieni znak na plus, więc dostaniemy 2 E1, 2, 3. I teraz tutaj też musimy dokonać przestawienia wskaźników. Oczywiście moglibyśmy się tutaj bawić tak, że najpierw powiedzmy 2 zamienić z 3, potem to 3 przerzucić na to miejsce, a potem jeszcze dwójkę z jedynką, więc byłoby tu troszkę roboty. Ale można sobie też zrobić tak w przestrzeni trójwymiarowej, że poukładać te indeksy tutaj po kolei na okręgu. Więc mamy taką możliwość skierowanie okręgu zgodnie ze wskazówkami zegara. To jest pierwszy okrąg, a na drugim przestawić te dwie cyfry. Czyli mamy wtedy 1, 3, 2. I teraz patrzymy, do którego z okręgów pasuje tutaj ta numeracja, czyli w którym okręgu po trójce jest dwójka, a po dwójce jedynka. No oczywiście tutaj po trójce jest jedynka, więc nie pasuje to do tego układu. Natomiast tu właśnie po trójce jest dwójka, a po dwójce jedynka, więc wtedy jeżeli określiliśmy, do którego okręgu należy nasz układ wskaźników, to możemy bezkarnie przestawić tutaj cyfry, o ile zachowamy tą kolejność, że po jedynce będzie trójka, a po trójce będzie dwójka, a po <laughs> dwójce znowu jedynka. Takie przestawienie w ramach jednego okręgu nie zmienia nam jeszcze znaku. Tutaj zrobimy sobie takie przestawienie, że poukładamy te wskaźniki 1, 3, 2. Wtedy mam na razie znak plus, czyli E1, E3, E2 i wtedy będzie to wymagało tylko jednej zmiany znaku jeszcze przy przestawieniu potem tych dwóch wektorów. To oczywiście jak kto lubi, może stosować ten trik albo po prostu po kolei je sobie przestawiać i za każdym przestawieniem zmieniać znak. Teraz mi wystarczy tutaj przestawić te dwa wektory. Wprowadzimy to wtedy zmianę znaku, tutaj będzie minus 3 i już pojawi się jeden wtedy trójwektor E1, E2, E3. Więc będziemy mieli wtedy 2 minus 3 razy ten jeden trójwektor E1, E2, E3. I wyszło nam tutaj, że jako wynik iloczynu tych trójwektorów też wyszedł nam trójwektor minus E1 iloczyn E2 iloczyn E3. Więc znowu ciekawy wynik, że znowu iloczyn zewnętrzny trzech wektorów z przestrzeni, to jest ważne, trójwymiarowej, okazał się proporcjonalny do iloczynu trzech wektorów bazowych w tej przestrzeni. To jest wynik ogólny. Jeżeli bierzemy tyle samo wektorów w iloczynie, co wektor przestrzeni, to zawsze wtedy otrzymana przestrzeń jest jednowymiarowa, czyli wynik zawsze będzie się dało wyrazić przez iloczyn trzech wektorów bazowych po kolei ułożonych. Oczywiście jakbyśmy wzięli tu tylko iloczyn A, iloczyn B, to nie zawsze w każdej przestrzeni będzie to jeden wtedy iloczyn dwóch wektorów. Możemy nie otrzymać dwuwektora prostego. I teraz, no tutaj oczywiście zagadką jest ta minus jedynka. Możemy sobie zrobić bardzo proste ćwiczenie teraz, poukładać sobie te współrzędne tych wektorów w wierszach i obliczyć ich wyznacznik. Tylko pamiętamy tu o kolejności. Mamy 2, współrzędna przy E2 jest 0, przy E3 jest 3. Tu mamy współrzędną przy E1 0 x-ową, tak jakby przy E2 mamy 1, a przy E3 mamy minus 1. I tutaj mamy E1, E2, czyli 1 i 1, a już nie ma tu E3, czyli przy E3 stoi 0. I obliczmy sobie teraz taki wyznacznik. No tu możesz sobie go obliczyć dowolną metodą. Zrób sobie znowu przerwę. Oblicz ten wyznacznik dowolną metodą. No tu to zrobię metodą Sarussa 2, 0, 3, 0, 1, minus 1, więc tu mi wyjdzie 0, tu mi wyjdzie 0, tu mi wyjdzie 0, tutaj mi wyjdzie minus 3, z tego iloczynu wziętego ze znakiem przeciwnym wyjdzie mi 2, z tego 0, więc wejdzie minus 1. I oczywiście nie jest to przypadek, ten minus 1 i ten minus 1 to są te same liczby, czyli tak samo dla iloczynu trzech wektorów wziętych z przestrzeni trójwymiarowej otrzymaliśmy taki wynik. Jeżeli to jest wyznacznik macierzy utworzonej ze współrzędnych tych wektorów w kolejności takiej samej, jak tu była brana w iloczynie, to wtedy iloczyn zawsze jest równy wyznacznikowi macierzy A razy iloczyn wektorów bazowych. Czyli też matematycy szumnie powiedzieliby, że przestrzeń trójwektorów, możesz, jeżeli nie lubisz matematyki, to to zdanie możesz sobie wyciąć, ale dla bardziej zainteresowanych osób <laughs> przestrzeń trójwektorów, ale jeszcze nie uciekaj, bo na końcu powiem Możesz to zdanie sobie wyciąć. Przestrzeń trójwektorów, ale utworzonych z wektorów w przestrzeni trójwymiarowej jest jednowymiarowa, czyli każdy taki trójwektor jest proporcjonalny do trójwektora prostego utworzonego z wektorów bazowych i współczynnikiem proporcjonalności jest wyznacznik. Jest to bardzo ważny wynik, bo dzięki temu w kolejnym nagraniu pokażę Ci, jak można ze sobą pogrupować te dwuwektory, trójwektory i potem tak dalej czterowektory. Można wprowadzić w przestrzeni wektorowej tak zwaną orientację i obliczanie iloczynu wektorowego jest wtedy bardzo szybką metodą sprawdzania orientacji wektorów w przestrzeni. Mimo że sama ta przestrzeń iloczynowa, ona jest bardzo abstrakcyjna, to jednak działanie w niej w prosty sposób pozwoli wyznaczać orientację już tej zwykłej przestrzeni, w której żyją te wektory ABC. Też tutaj obliczanie iloczynu zewnętrznego ma takie ładne zastosowanie. Pozwala dość szybko, bo jeżeli nabierzesz wprawy, to tutaj to mnożenie jest bardzo szybkie. Pozwala obliczać wyznaczniki. Jeżeli miałbyś obliczyć wyznacznik taki 3 na 3, to potraktuj te trzy wiersze, że one są współrzędnymi pewnych trójwektorów. Wymnóż ze sobą te trójwektory i odczytaj, co tu stoi przed tym iloczynem. I to jest jeden ze sposobów obliczenia wyznacznika. Jeżeli cokolwiek tu było niejasne, to śmiało pytaj się w komentarzach. Zapraszam Cię też do zasubskrybowania kanału FizMat.